No, cześć, cześć, witam was serdecznie z powrotem w Fallout Shelter. O, brakuje wam jedzenia, ale już wam nie powinno brakować. I co? I z takich bieżących informacji, no to krypta nam się rozwija coraz szybciej, co mi bardzo jest na rękę. I co? I spokojnie, jeszcze chwila i będą w czasie rozwiązania. Dobra. Z takich bieżących misji, co możemy zrobić? Kolekt to woda. Dobra. Tutaj dajemy jakąś osobę do... Energia? Kurczę. Wody potrzebujemy. Energii mamy dużo. O, atakują nas. I właśnie o tym mówiłem. Kurde. Kto tu ma ptaka? Dobra. Tu i tu. I on musi iść tu. Powinien sobie poradzić, ale... Dobra, oni będą wchodzili po kolei do wszystkich tych. Najważniejsze, żeby ich wszystkich złapać, jak będzie broń. Tutaj, o, kolejny facet. Cholera, wracamy. Jesteśmy atakowani. Jak widać tutaj... O! Tym razem można po nich bronię pozbierać, fajnie. No dawać, dobić chłopaka. Dobra. I co? Dostaliśmy jedną broń. Oraz troszeczkę kasy. Kurde, mogłem od niego wziąć broń. No nic. Dobra, dajmy temu. Jakkolwiek ta broń i tak jest. O, coś tu mamy nowego. Dobra. O, urodź jedno dziecko. No to niech się urodzi jedno dziecko, będzie bardzo fajnie. Tutaj chłopak potrzebuje osoby do zajęcia się. No to wysyłamy już panią. Hmm. No i na razie chyba tyle. To daje tylko aż siedem. Hmm. Dajmy temu gościowi, a niech ma. No, wyglądasz pięknie. Dobra, i co teraz? Za ile ty wrócisz? Za godzinę siedem. Czy coś tu nam jeszcze zostaje do zrobienia? Chyba nie.
Jeden dzień minął, osiemdziesiąt. No B. Teraz będziemy mieli dziewięćdziesiąt jeden. Elegancko. Czy możemy kilka razy coś zraszować? Możemy. Tutaj za czterdzieści sekund. Dobra, raszujmy tu. Elegancko. Tutaj za szybko będzie. Tutaj możemy z braku laku. Elegancko, żeby troszeczkę kasy mieć. O, i tutaj możemy rozwinąć w sumie. Rozwińmy. Elegancko. Teraz będziecie produkować o wiele szybciej jedzenie. No niestety, trzy razy pod rząd nie wyszło. Myślimy tutaj osobę. A niech pomaga. Dobra. I co? No i chyba tyle. One się mogą leczyć same, jeżeli ma, nie są zarażone właśnie radioaktywnością. Tylko to potrzeba na to czas, albo właśnie tego I P Meda. Tak jakby co. Dobra. To na razie chyba tyle z takich bieżących rzeczy. Co tu jeszcze możemy mieć? Z tych, żeby znaleźć tych gości, to naprawdę dużo czasu trzeba. To ja bym kurde to ominął. Zeksploruj jedną lokację na Wasteland. No to z tym będzie problem. Do zbudowania właśnie tej kwatery do wypraw to trzeba aż tysiaka mieć. No to jest to. No niestety. A wcześniej trzeba zrobić jeszcze to, żeby kurde jakkolwiek tam przeżyć. No nic. Dobra widzowie, to widzimy się za chwilę. Po skipie czasu to myk teleportacja. No dobrze widzowie, widzimy się z powrotem. I co? Tutaj bierzemy, zbieramy. No i mamy, patrzcie, o. Ale tutaj dużo ludzi chodzi. Czemu oni tu chodzą? A bo to... A, bo oni dorośli byli, a już nie są. Znaczy, byli mali. Jak widać, mamy nowe osoby, które się nam, naszej przy... które się naszej społeczności bardzo przydadzą. Tutaj oczywiście rodzimy wszystko. Ponieważ... Dobra, odblokowaliśmy kolejny pokój. <laughs> Ja pierdyle, ile dzieci. Dobra. Trochę chyba przesadziłem. A, wyślimy ją tu. I co? Odblokowaliśmy trzy pokoje naraz. Radio studio.
Do kraftowania rze- rzeczy jakichś i do zwiększenia siły. No, gdyby była jeszcze na to kasa. Dobra. Sell common item. Ja nie chcę tego sprzedawać. Collect. Dobra. Mamy tutaj jakąś osobę kolejną. Wyślijmy od razu. I co? Czego nam brakuje najbardziej? Przydałby się rozwinąć jedzenie jeszcze bardziej. O! A co to ma znaczyć? To szczury mi się tu pojawiły. O, od razu wyślemy cię tu. Dobra. Ty produkujesz dużo jedzenia. Dobra. Stwórzmy sobie coś takiego jak jadalnię. Kolejną. Dobra. Ciebie wyślijmy tutaj. Ciebie też. I może jedną osobę stąd, ażeby... Ażeby troszeczkę pomóc, bo aż tyle prądu nie potrzebujemy. A bardziej zamiast tego przyda nam się jedzonko. Kurde. Dobra. Okidoki. I co mogę powiedzieć? Gdzie jest ten nasz gościu w Power Armorze? Tu jest. Wyleczymy cię konkretnie i damy ci papugę. Ty będziesz naszym głównym gościem od damage'u. szesnaście damage'u. Jak widać tutaj. O, <laughs> właśnie to jest ta broń, którą pamiętam. Od zera do jeden. Ja pierdyle. O. Łe, szybko. Szybko im poszło. Dobra. I co jeszcze ja bym chciał? A ten ma od siedemnastu do osiemnastu. To ja bym wolał tobie dać troszeczkę słabszą broń, a tobie zamienić. Bo jednak ty jesteś naszym głównym gościem. Dobra, i od razu cię wysyłamy z powrotem. Dajemy ci wszystko, co mamy. I eksploruj, chłopie, eksploruj. Dobra, kolejna kobieta w stanie błogim. Okej, tutaj ją od razu wysyłamy. I gdzie by tu, gdzie tu jest jakaś chętna? Tu mamy chętną. A, dobra. Niech będzie. I co? O, dobra, akurat miałem tego skipnąć, ażeby jedzenie było. I myk, lecimy z koksem. Widzę, że tutaj sobie jeszcze chodzą niektóre osoby, to znaczy, że to są dzieci już dorosłe. Dobra.
Jeszcze raz robimy? Nie, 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 nie. Zamiast tego mogę ją dać tutaj, żeby pomogła tym dwóm ludziom. Dobra. I co? I myk rush. Elegancko, sukces. E, co ja bym mógł teraz zrobić? Skoro mi tak dobrze idzie, to bym mógł zrobić tutaj do rozwijania siły, albo właśnie do I P medów. Do I P medów chyba bardziej opłacalnie nam pójdzie to. Tam rozwinąć nie sa-, się nie, nam za bardzo nie opłaca. I gdzie jest ta kobieta z kitlem? Tu jest kobieta z kitlem. Ona ma bardzo dużo inteligencji. Tak? Ma dużo inteligencji? Tak, ona ma chyba najwięcej z, z tych wszystkich osób tu. To weźmiemy ją, wyślemy. E, co my mamy za przedmioty? C i A. Co to było C? C to było... O, charyzma. Dobra, to damy jej. I teraz powinni się wa-, szybciej dogadywać. Będziemy zmieniać sobie w, przy każdej osobie, żeby jak najefektywniej to wszystko szło. E, następne ubranko co? S i E. Nie wiem, co daje E. A, magazyn. Mhm. No magazyn to nie za bardzo opłaca nam się, y, tam wysyłać osobę, ale możemy tutaj komuś rozwinąć. Tak dajmy i dzięki temu więcej energii produkuje. Więcej energii nam się nie przyda, ale jednak lepiej mieć niż nie mieć. Dobra. Zobaczmy, co dalej yy, z naszymi misjami. O, jeszcze musimy skolektować jeden przedmiot, jedną, jeden materiał. Eksplorować jeden, yy, jeden, jedno miejsce na Wasteland. I wyposażyć jedną rzecz jeszcze. No to zróbmy sobie taki myczek. Zadziała czy nie zadziała? Nie zadziała. Bo muszą trzy rzeczy naraz być. No dobra. Jak tam idzie naszemu koledze z papugą? Jak widać, se radzi. No ma najlepszą broń, jaką, jaką posiadamy aktualnie. To powinien trzepać jak, jak nienormalny. Ci już se tańczą, to za chwilę powinno wszystko pójść cacy. Dobra, poszło. I co? I za chwilę zamienimy na jakąś inną panią.
Będzie wszystko pięknie. Jak widać, od cholery tutaj dzieci chodzi. Ile tu kosztuje rozwinięcie? Też pięćset dwadzieścia osiem, czyli jeszcze trzy osoby nam mogą dojść. Czyli jeszcze trzy osoby. Dobra, od razu weźmy jej, zabierzmy ten przedmiot. I do kuchni. No, i do kuchni. Dobra, a tutaj damy tą panią. Dobra. I co? I na razie tyle. No dobrze, widzowie, to widzimy się za kilka godzin. To do za chwilę. Dobrze, widzowie, widzimy się z powrotem. Dostaliśmy jednego I P Meda. Tutaj mamy do zbierania rzeczy. Dobra, dzie-, dzidziusia kolejnego. Kolejnego dzidziusia i kolejnego dzidziusia. Dobra. Gdzieś tu jest, gdzieś tu jest ten agent. On, on... Czekajcie, czekajcie, gdzie on jest? Kurde, nie znajdę go. Nie widzę go. Nie widzę go, nie ma go. No, nie ma go. Ale dużo ludzi się potworzyło, ja cię chcę. <laughs> Ja pierdyle. Dobra. Ty masz dwa inteligencji, to pomożesz tutaj. Ło, trzy charyzmy masz. To od razu cię bierzemy na rozmnażanie. Ta ma więcej inteligencji. Tutaj dajemy tą. Tutaj mamy chłopaka, to dajemy go. Cholera, za chwilę zobaczymy co dalej. Na razie, a żeby tylko chodzili. Łe, sześć aż ma. A bo ona ma to ubranko. Dobra. Dajemy ją tu. Ta se chodzi tak o. To nie damy jej, żeby se chodziła tak o. Ma coś tu robić. Dobra, ten chłop. Myślimy go tu. No, powoli się robi ciasno w naszej krypcie. Dobra, co wy nie chcecie coś się rozmawiać ze sobą? Wiem dlaczego, bo to jego córka jest. No, to jego córka jest i on, on z nią rozmawiać nie będzie. No. No nic. To zabieramy ci... Chociaż nie, nie zabieramy ci. Chodź se w tym. A zamiast tego... Tutaj siedem wody, dobra. Zróbmy sobie taką podmiankę.
Chociażbym podmienił faceta. Dobra. I tak zróbmy. Tobie damy to. A jakąkolwiek broń. Ty sobie jeszcze chodzisz i łajdaczysz się, zamiast pracować. Tutaj mamy takie rzeczy. Dobra. Musimy im troszeczkę pokoi porozwijać, bo im powoli brakuje miejsca. A, oni nie chcą rozmawiać, bo już miejsca w krypcie nie ma. Mhm. Takie buty. Dobra. I teraz już powinno być good. Jak wygląda sprawa z naszym kolegą? O, znalazł globus. Fajnie, tutaj piżama. Fajnie, fajne rzeczy. Dobra, jeszcze na kilka godzin starczy. Trochę zebrał nam rzeczy. Okej. I co? Troszeczkę mamy facetów, którzy nam się w zupełności nie przydadzą. To byśmy mogli ich wysłać, tylko w sumie to broń do dupy jest. Ta już lepsza. Przydałoby się faceta jakiegoś z wyższym levelem wysłać. Ten ma dziewiąty. Dobra, to jest ten. Okej, zróbmy tutaj jeszcze jednego I P Meda. Kurde, nie wyszło. Cholera. Spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Powinno się udać. Żeby on przynajmniej miał dwa I P medy. Nie chcę go na golasa wysyłać. Dobra. Chcę, żeby jeszcze troszeczkę przeżył sobie. Dobra, explore. Ci se już tańczą, elegancko. Dobra. No i pięknie. Okidoki. I się rozwija nasza krypta. Kolejne dwa pokoje nam się odblokowały. Yy, siła, agility i percepcja nam się tutaj też. Tylko że te pokoje są bardzo, bardzo drogie. No, pokazuje nam, że musimy mieć cztery osoby ze stuprocentowym zadowoleniem. No to za chwilę zamienimy tak, że będzie. Tutaj jest pani, która ma chyba... To zamienimy stąd. I wyślemy se tą kobietę.
Dobra. I tak zrobimy. Chociażbyśmy mogli innego faceta wysłać. Plus sześć, łe. Dobra. Tego wyślemy, tą wyślemy tu. I stąd z jedzenia byśmy mogli faceta wysłać. Dobra. I co? Ty masz w miarę broń, ty masz w miarę broń. O! Agent, agent, agent. Tu jest. I mamy. Pięknie. Troszeczkę gotówki z niego dostaliśmy. Tutaj wyposażmy tą kobietę. Ach, takie bronie, że aż szkoda kurde gadać, ale zostawiamy je, bo będą na pewno będą na pewno misje, w których będziemy musieli zniszczyć broń. Przerobić, znaczy przerobić, sprzedać. I właśnie do tego będą nam te misje. Te, te bronie. Dobra. Widać, że rady im się, im się szybko kończą. To niedobrze. Czy tutaj zraszujemy? Tutaj zraszujemy sobie. Failed. No nie mam... Nie mam na, ty, na tym ranie w ogóle szczęścia do tych wszystkich ranów. Nawet nie daję wam broni, bo są takie paskudne. Chociaż op- jedna broń jest na zasięg, no to jedyna zaleta. Dobra, niech się trzaskają. Kurdełe. Masz i nawalaj w nich. Kurde, akurat się skończyło. No ale spróbujemy jeszcze raz. Co i ogień będzie teraz jak... Nie, ale mamy tego gościa z laserem. To powinno elegancko rozszarpać ich wszystkich. Tutaj go wyleczmy. Bardzo dużo życia tracą. Będę musiał ich wszystkich wyleczyć. Dobra, jak nie, to nie. O, dobra, tutaj będzie za chwilę. Elegancko. Zobaczmy, czy przynajmniej tutaj się uda. No, nie tym razem.
Musimy tutaj gościa z laserem i z pistoletem. Dobra. No i co? Levele wbijają. Jak widać groszowo, kropelkowo, ale się nabija. I co? I widzimy się, a w sumie ci za chwilę idą na boczek. To jak ci pójdą na boczek, to zakończymy dzisiejszy odcinek. No i dobra. Elegancko. Elegancko. Dobra, niech sobie idą. Mamy cztery na, trzy na cztery ze stuprocentowym y, happinessem. Dobra, oni się tam całują. Właśnie jest taki myczek, że jeżeli wystąpi właśnie y, y, jakaś awaria i te dzieci zaczną tam uciekać, to jak zobaczą, co tam się dzieje, to zaczną też uciekać od, z tamtego miejsca. Dobra. Wysyłamy kolejną kobietę. Tej zabieramy ubranko i tej dajemy. Dobra. No dobrze, widzowie, to dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji, jeżeli wam się podoba. Do następnego. Hej, hej.